Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku Panny na listopad dwa tysiące dwudziesty czwarty. <clears throat> Pierwszy tydzień. Dziewiątka mieczy, as mieczy, siódemka mieczy. Drugi tydzień wieża, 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 rycerz mieczy, dużo coś tych mieczy. No i się zmienia na buławy. Król buław, potem trzeci tydzień głupiec, kapłanka, księżyc, czwarty tydzień rycerz denarów, rycerz buław, dziewiątka denarów. I coś, co tu jeszcze mamy, żeby nie za dużo. Trzy, trzy, to tu jeszcze jedna będzie, dobrze. No jak dużo mieczy, to jeszcze coś potem na kolejny miesiąc, czyli na grudzień będzie. Na razie jesteśmy w tym miejscu. Dziewiątka mieczy, czyli zamartwianie się. Tu są pokazane wasze myśli oparte na lęku. Z reguły jest to lęk o przyszłość. Może być lęk o inną osobę, o jakieś wydarzenia, o różne, różne rzeczy. Ale tu chodzi o to, że ten lęk was nie wspiera, tylko was blokuje i dlatego te myśli warto by było zmienić po to, żeby się odblokować, bo, no bo tych blokujących myśli jest tu naprawdę, bo i tu, no tu jest właśnie pokazane, że trzeba się odciąć od tych myśli. To jest właśnie to, że od czegoś trzeba się odciąć, a właśnie w pierwszej kolejności od myśli, które was blokują, wtedy też odetniecie się od takich niechcianych emocji. No ale nie, nie do końca. Jeszcze tu nadal będzie to przypomnienie, że od tych niechcianych emocji i myśli trzeba się odciąć. Nadal tu jest jeszcze to przypomnienie w drugim tygodniu. No ale na razie jesteśmy w pierwszym tygodniu, więc cóż, trzeba wyjść poza utarte schematy myślowe, mówią. No i jeszcze ta wieża też o tym mówi, jak najbardziej. To nie jest niby karta mieczowa, ale tu jak najbardziej o tym też mówi, bo tu ulega zburzeniu to, co jest oparte właśnie na niedobrych myślach lub nieprawdziwych myślach, niekorzystnych programach umysłu. <clears throat> I to trzeba odciąć, a jak nie odetniecie, to przychodzi wieża i to się samo odetnie, ale to będzie, efekty tego powinny być dobre, bo tam już widzimy króla buław, tu pójście w nową drogę, czyli efekty tego będą pozytywne. Tu jest jeszcze spełnienie w materii, od razu powiem. Z powrotem wracam tutaj. Tu by trzeba więcej luzu. Tu i tu. No i w sumie tutaj też, no bo tu jest jeszcze taka energia mieczowa znowu. No nie, nie. Ta pierwsza połowa miesiąca to nie wygląda tak jakoś super optymistycznie, przyznam. Ale później się zmienia, bo tu już jest lepsza. No i tam jest spełnienie. Dobrze.
Cóż jeszcze mogę tu powiedzieć? No ten problem, który wy, wy tu widzicie jako problem, to on owszem istnieje, ale tylko i wyłącznie w waszej głowie. Oczywiście rzeczywistość zewnętrzna może też pokazywać wam pewne problemy, ale to jest odzwierciedlenie, odzwierciedlenie tego, co wy macie zakodowane w swoim umyśle, czyli przekonania, jakieś no nieaktualne programy umysłu, albo wręcz szkodliwe, wręcz nieprawdziwe. Tu jest miecz prawdy. Od, od tych nieprawdziwych trzeba się odciąć. Po to, żeby się odblokować przede wszystkim. No ale tak jak mówię, nie od razu to następuje, bo jesteście cały czas w takich energiach mieczowo-wieżowych, a jeszcze tutaj jest możliwe, że ktoś was tu chce wyprowadzić w pole. Gdyby ta karta dotyczyła was, to będzie oznaczało, że potrzebne jest takie bardziej sprytne myślenie, ale to nie ma być sprytne w sensie nieuczciwe, tylko sprytne w sensie, że żeby wyjść no, z jakiejś sytuacji cało, no to trzeba być trochę sprytnym, przebiegłym, ale ja mówię, że to nie ma być nieuczciwe, tylko ma być po prostu dobre, dobre dla was i bez szkody dla kogoś innego. Natomiast gdyby dotyczyła ta karta innej osoby, no to jest to ktoś, kto może was albo chcieć oszukać, albo okłamać, albo okraść. No może to być jakaś firma. Może to być też ktoś, kto nie mówi prawdy, a powinien. No bo tu jednak ten miecz prawdy jest tu cały czas pokazany, a ta osoba prawdy nie chce powiedzieć. A no to jest taka sytuacja, że ona powinna coś powiedzieć, ona może coś zataić na przykład. Tak czy siak, od tego, co nie jest oparte na prawdzie, od tego, co jest szkodliwe, tutaj, bo te myśli cały czas pokazuję, od tego trzeba się odciąć, a jak nie, no to się samo odetnie w sposób burzliwy. No i to też powoduje to jakieś zdenerwowanie, bo wy tu już chcecie lecieć dalej, dalej, ale za szybko chcecie, za nerwowo, tu trzeba odbudować to, co się tu zburzy. To, to nie można tak za szybko, to trzeba powoli. O, tu jest taka karta właśnie powolnego budow- budowania. A wy tu chcecie za szybko, no i tu znowu przydałoby się więcej luzu, tak jak tam. Bo nie można za szybko pewnych rzeczy zrobić. Tu trzeba ze spokojem przede wszystkim, a tu spokoju brakuje, o, i tu, i tu, i tu. No i tu w sumie też. Także przede wszystkim ze spokojem by trzeba. I cóż, um, czy, czy coś tu jeszcze byśmy mogli? No taka walka z wiatrakami jest pokazana. Walka z wiatrakami nikomu nic nie daje, wam tu nie pomoże i, i ten niepokój, ten, to zdenerwowanie też wam nie pomoże, więc tu dobrze by było zaniechać walki, zaniechać tych nerwów, nerwy w konserwy i po prostu na spokojnie, bo wy idziecie do celu, być może ten cel nawet jest słuszny, bo tu z reguły tak jest, że cel jest słuszny, natomiast metoda osiągnięcia tego celu jest taka no nieciekawa, niskie wibracje widać, widać te nerwy, widać mm, taki po, pośpiech niepotrzebny. Dobrze.
Zmieniają się energie na szczęście, czyli zmieniacie swoją wibrację na taką bardziej korzystną, bardziej optymistyczną, więc no odwaga tutaj też jest, ale tu jest taka odwaga bez, bez, bez wariowania, można powiedzieć, czyli te wariacje już tu się kończą, tutaj przechodzicie w tak, no macie więcej optymizmu, przechodzicie w wyższe wibracje i to was też prowadzi do wejścia na nową ścieżkę, odkrywanie własnej mądrości, intuicji. No intuicja dwa razy się pokazała, czyli będzie bardzo ważna, czyli macie kierować się intuicją, czyli tymi podpowiedziami z wewnątrz na tej nowej drodze, ale optymizmu nie brakuje, odwagi też nie, bo w dwóch kartach jest pokazane i w tym królu, i w karcie głupca jest tu dużo też słońca, trzeba też to zauważyć, czyli to bardzo optymistycznie to wygląda. Ta nowa droga połączona z energią króla była, no to bardzo optymistycznie, macie dobre nastawienie, pozytywne, mm, otwartość dużą, jesteście otwarci na nowe doświadczenia. To może być nauka, może być nowa praca, może być podróż. O, dużo, dużo różnych rzeczy tu może być, ale chodzi o to, że to jest coś nowego, bo to jest nowa droga. To jest początek cyklu, czyli zupełnie coś nowego, czego wcześniej nie było, czego wcześniej nie robiliście, może jakieś nowe hobby, może, może cokolwiek związane, może to być z poznawaniem nowych osób, poznawaniem także i siebie w nowych sytuacjach, co też jest bardzo ważne przede wszystkim dla rozwoju. No i tutaj ta kapłanka też dla rozwoju jest ważna, ona tu pokazuje, że potraficie wejść w stan równowagi i harmonii, czego tam nie było, a tu już jest ta równowaga i harmonia. Dzięki temu też odkrywacie własną mądrość taką wewnętrzną i nią się macie kierować. To już mówiłam o tej intuicji, bo coś jest tutaj widać przed wami tak jakby zakryte, to znaczy czegoś nie wiecie, coś, coś jest jakby zasłonięte przed waszymi oczami, tu czegoś może nie rozumiecie, może nie wiecie i właśnie, właśnie dlatego ta intuicja jest tu taka bardzo potrzebna. Yy, dzięki temu z tego lęku też się wyzbędziecie, bo tu troszeczkę lęku jest. Dlatego jest lęk, ponieważ czegoś nie widzicie, nie wiecie, nie rozumiecie. Ale ta kapłanka w was, bo to jest wasza kapłanka wewnętrzna, ona wam tu pomoże yy, odzyskać yy, taki lepszy stan, lepszy stan, spokój przede wszystkim. No tu jest już energia spokojna. Pracujecie, macie pracę, pracujecie spokojnie. No, wasze sprawy tutaj akurat posuwają się powoli, chociaż tam chcieliście szybko, ale, ale tutaj akurat jest taka potrzeba, żeby powoli. Cokolwiek robicie w jakimkolwiek celu, w, jakiej, w jakiejkolwiek dziedzinie życia, robicie to stopniowo, powoli, ale przybliżacie się do tego celu, można powiedzieć. Natomiast tu, o, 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 <laughs> ho, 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 bo to mi tutaj hamuje. Tutaj chciałam pokazać tak dokładniej, co wy tu robicie. <laughs> Wy tu się ożywiacie, wasze sprawy się ożywiają. Wzrost aktywności, Jeszcze tam pokażę, co tam dalej z tego będzie. Co to może być? Może być zmiana miejsca pobytu, albo nawet wiele zmian miejsca pobytu. Przemieszczacie się. Co jeszcze może być? Mogą być podróże, mogą być, może być zmiana miejsca pracy, może być zmiana miejsca zamieszkania, poznawanie nowych ludzi. Znowu tak jak tutaj, tak i tutaj. Tu nawet romanse mogą być, o, jakby to kogoś interesowało. Mogą być romanse, może być, hmm, co jeszcze może być? No przygody mogą być jakieś, nawet i mi-, miłosne też. Różne przygody, coś, coś niespodziewanego, ale to będzie ciekawe, bo tu widać ekscytację. No taki, takie optymistyczne tutaj energie są, czyli widać ekscytację, odwagę, wzrost aktywności to już mówiłam, ale do czego teraz to prowadzi? Bo tu mamy dziewiątkę denarów, mamy spełnienie w materii, czyli coś wam się spełni lub stwierdzicie, że macie zaspokojone w tym momencie wszystkie swoje potrzeby materialne. Ale nie tylko, bo to jest też karta poczucia własnej wartości, więc tutaj odkryjecie też własną wartość, zrozumiecie, że wasza wartość jest najważniejsza, tutaj ważniejsza od tych denarów, które tutaj widać, aczkolwiek denarów też nie brakuje, czyli no, wasze potrzeby są zaspokojone. Trudno powiedzieć w jakim stopniu, ale chodzi o to, że tu nie narzekacie na brak czegoś, nie narzekacie, że coś wam się nie układa, że coś wam nie wychodzi, tak jak tutaj jest, jest to zdenerwowanie, tak tu już jest harmonia, jest poczucie zadowolenia. Jesteście zadowoleni przede wszystkim z siebie, ale też i z tego, jak sprawy się układają, bo układają się tu dobrze. No tu nie ma na co narzekać. O, tu jest takie niepokój, czarnowictwo i zamartwianie się, natomiast tu nie ma żadnego już zamartwiania się, tu jest nawet wręcz radość, tu jest zadowolenie. I teraz co tu mamy? Tu mamy maga, czyli odkryjecie swoją kreatywność też, wasze zdolności kreaty-, kreacji, kreowania i realizowania. Czyli zarówno macie pomysły, jak i zdolność do ich realizacji. I, i dzięki temu znowu tu odkrywa się jakiś nowy etap. Ja tu mówiłam, że nowy etap jest w karcie głupca, owszem, to jest w trzecim tygodniu, ale tutaj na końcu miesiąca też macie jakby taki mały etapik, mały albo duży, bo to jest w ogóle karta Wielkich Arkan, więc wcale nie musi być taki zupełnie malutki. Coś nowego tu robicie, może ma to związek z waszym hobby, może z waszą pracą, może jeszcze z czymś innym. Coś tu działacie, ale co jest zupełnie nowe i co powoduje, że znowu jakiś nowy etap się zaczyna. Yy, teraz tak, mamy tu jeszcze karty na grudzień, bo ja tam, ponieważ było no dużo tych mieczy, no tam piw-paw, <laughs> takie piw-paw tutaj jest. To znaczy, no to nie jest może zagrożenie, może, nie jest to zagrożenie życia, ale zagrożenie waszego mienia to już może być, bo tam mówiłam, że może ktoś chcieć was oszukać, czy okraść, czy okłamać, no zostawię już to, bo to już mówiłam. I teraz co mamy w grudniu? Mamy pazia denarów, czyli znowu coś nowego po raz kolejny. Tu mówiłam nowe, Energia nowości, świeżości, tu znowu, a tam jeszcze mag też mówi o, o, o jakimś nowym działaniu, opartym o nowe pomysły, o kreatywność, o wasze zdolności też. Mogą się ujawnić tutaj wasze nowe zdolności, który, o które wcześniej się nie podejrzewaliście. I tu znowu widać coś nowego, czyli te pomysły, które tu macie, zaczynacie realizować i tu jeszcze ten początek jest w grudniu. Zaczynacie realizować na końcu listopada, ale jeszcze w grudniu jest kontynuacja tej energii, takiej, takiego świeżego działania, działania na nowym polu być może. Może to być nowa praca, może to być nowe hobby, może to być jakiekolwiek inne działanie, które powoduje wasze zadowolenie i to wszystko prowadzi do radości. O, jakby się kto pytał. Więc tak, słońce. Radość, zadowolenie, uśmiech losu, czyli jakieś szczęśliwe wydarzenie może nastąpić. No ale dlaczego to się dzieje, to szczęśliwe wydarzenie, może jeszcze powiedzmy, bo wy tu zmieniacie energię z tych takich mieczowych i jakichś takich mm, walki z wiatrakami i tak dalej. Wy tu zmieniacie energię już, już właściwie pod koniec drugiego tygodnia, potem znowu jest yy, fajna energia tu w tym głupcu, potem znowu w rycerzu buław i w dziewiątce denarów. Wzrasta też poczucie waszej wartości, o czym mówiłam, ale ja teraz mówię po to, żeby tutaj pokazać, jak bardzo wasza energia się zmienia w ciągu całego miesiąca i zmienia się na plus. Bardzo korzystnie. Dzięki temu tutaj to szczęśliwe wydarzenie nastąpi. Cóż to może być? No, ho, może być jakaś świetna wiadomość, może być coś fajnego, co was spotka, może być szczęście w miłości między innymi, ale to już tam ja nie mówię, że to wszystkich tak samo będzie dotyczyło, bo to u każdego to jest inaczej, bo każdy ma inną sytuację. W każdym razie tu słońce wam przyświeca, czyli z tej ciemności przechodzicie na skutek całego procesu waszego, przechodzicie w jasność. Ta jasność jest pokazana na grudzień, ale przedstawiciel jasności tutaj wcześniej już się też pokazywał, ten król buław, to, to też jest przedstawicielem tej jasnej strony życia, można powiedzieć, takiej ognistej energii. O właśnie, ognista energia dwa razy, to jeszcze powiem, bo tutaj to może mieć dla kogoś znaczenie akurat, że taka, no nie tylko, że dobrze się czujecie, ale też, też fajnie tutaj się wam układa, no jeśli chodzi o na przykład stosunki z innymi osobami, tu jesteście podczytywani, postrzegani jako osoba atrakcyjna, przyciągająca, no może nawet właśnie charyzmatyczna, czyli tu przyciągacie, czy to osoby płci przeciwnej i tak samo tutaj, czy klientów w miejscu pracy. No mówię, to wszystko tu jest zmiana na plus. Od tej ciemnej energii zmiana na plus, aż do jasności już takiej zupełnej w grudniu.
Mm, ale tak jak mówiłam, tu też jest jasna energia i tu, yy, tak, tutaj. I tu jest też dużo zadowolenia, też jest bardzo fajna, pokazująca, że wchodzicie w stan równowagi i harmonii. I teraz co jeszcze tu bym mogła dodać? Jakieś przesłanie bym mogła dodać. Kiedy się nie śpieszysz, wszystko się przybliża. Powtórzę, kiedy się nie śpieszysz, wszystko się przybliża. Czyli jeżeli się śpieszysz, to się wszystko oddala właśnie. To, tu, tu nic nie ma, żadnych spełnień. Są też takie myśli jakieś niespokojne. I tu jest jakiś niepokój, i tu jest niepokój, i tu się nic nie spełnia. Dopiero, dopiero jak przestajesz się śpieszyć, dopiero tu się przybliża nowa droga, nowe możliwości. Tu jakieś spełnienia, jakieś nowe znajomości, jakieś nowe pomysły. Dużo fajnych rzeczy tu się przybliża do ciebie, aż do tego słońca, które może być spełnieniem jakiegoś marzenia, życzenia. Przede wszystkim są to sprzyjające okoliczności zewnętrzne też, ale to na skutek tego, co ja mówiłam wcześniej, czyli na skutek tej twojej przemiany we, wewnętrznej. Na skutek twojej przemiany wewnętrznej to, co na zewnątrz, też jest takie piękne, promieniste i wygląda bardzo, bardzo radośnie. Widać radość jak u dziecka. No więc tym optymistycznym akcentem chyba już zakończę. Zdrówka, do usłyszenia.